Siema, siema, tutaj Rychu, witam was w kolejnym 18. odcinku z serii Battlefleet Gothic Armada na moim kanale i w dzisiejszym odcinku musimy się przegrupować, bo jesteśmy za mocno obici. Ale to nie w tej turze i to jest problem, to nie w tej turze, to i to jest problem. Naszym problemem jest to, że nie mamy za bardzo sił do walki tam w tamtym regionie. Poza tym tutaj chciałbym zmerdżować te floty. Transfer condition not fulfilled. Why Ivarum? Dobra, rozwiążmy na razie tą flotę, bo ja już jej nie potrzebuję tutaj. Tutaj powołajmy... Kogo powołamy? Dlaczego ja nie mogę ultrasów tu powołać? No dobrze, no trudno, no niech będzie. Dobrze, niech będzie Lysander. I niech on siedzi na tym statku. To będzie nasz flagship tutaj. Dobrze, już się bałem, że takie paskudne tekstury będziemy mieli wczytane, ale nie. Ale nie, po zbliżeniu doczytuję ładniejsze tekstury, aczkolwiek nadal nie jest to jakaś porażająca jakość, muszę przyznać. Dobra. Tutaj mamy sytuację opanowaną.
Co tam na Kadii? Kadia! Chodź tu. Dobra, tu mamy dwa Tyranty i Lunara. To niech wycofają się tu. Czy ja tu mogę zamówić jakiś fajny okręt? Przydałoby się. Bo jeszcze nasza flota tutaj nie jest zbyt silna. Mógłbym zamówić... Czy byłoby mnie na to stać? A, Gunwo, a nie stać. A Tyranta chociaż? Też nie da rady, nawet Tyranta. Endurance'a mógłbym sobie wziąć, no. Ale to byłoby na tyle. To jest tyle, więcej nie będę w stanie z tym nic zrobić. Z tym nie będę w stanie nic już zrobić. A jak tam na Agripinie? Czy ja jestem w stanie na przykład dla Spyera zamówić tu coś nowego? Chciałbym. Mógłbym jeszcze jednego Marsa dla niego zamówić, tylko trochę mnie nie stać. A nie, nie, że mnie nie stać. Nie mam tyle punktów, dopiero w następnej turze będę mógł. Okej. Marsa czy Armagedona? Nie, zdecydowanie bardziej Mars się przyda. Tak, bierzemy Marsy, no. Mars będzie lepszy. Dobra, kończymy turę. Bo musimy uciec naszymi siłami stamtąd. Bo bardzo bym nie chciał z tymi Eldarami tam walczyć. Jezus, tam już jest 1200 floty. Czy wy to widzicie, co tam się zebrało? Czy wyście to widzieli, co tam się na nas zebrało? Bo ja to widzę, ale wypieram to ciągle ze świadomości. Dobrze, zamawiamy kolejnego Marsa dla Spyera. Spire musi się na chwilę wycofać, na trochę przynajmniej. A jak tam nasza flota Admechu? Tak sobie. A czy ja mógłbym na przykład zrobić tak, żebym tego Endeavora... Dopiero za dwie tury będę mógł to zrobić.
Strasznie przykrą rzeczą jest to, że nie mogę zobaczyć, ile we flocie to miejsca zabierze. Ile tego fleet value ma dany statek. To jest mega głupie. Tego nigdzie nie widać. Nigdzie, to nie jest nigdzie napisane, jakie to jest głupie. To jest jedyny w zasadzie... Nie, to jest jedyna głupio zaprojektowana mechanika, ale ja tu teraz z czegoś sobie zdałem sprawę, że Kadia ma aż 6 punktów produkcyjnych. A to by znaczyło, że na Kadii będzie można już niedługo produkować battleshipy. Tylko potrzebuję 9. rangę albo 7. rangę, żeby mieć wielkie krążowniki. Kurczę, trochę do tej rangi jeszcze brakuje. A to nie powinno być jakieś bardzo trudne do zrobienia. Zróbmy tak. O, tutaj Forge Worlda oczywiście, że rozbudujemy. I tutaj Hive Worlda też rozbudujemy. Dobra, nie stać mnie na razie na nic, ale tutaj postawimy też tą fortecę, która da mi możliwość produkcji lepszej obrony. Dobrze, niech oni tam się tłuką między sobą. To mnie bardzo cieszy, że oni się tam między sobą leją. Dobrze, jak tam nasze floty? Teraz jest czas, kiedy należy rozbudować nasze światy. Należy się umocnić i przygotować.
Teraz jest dobry czas właśnie, żeby kupować statki, kupować okręty i tak dalej. Tu jest Hive World, ale nie mogę go rozbudować. Ale możemy tutaj rozbudować ten system, przynajmniej jego obronę trochę możemy rozbudować. Na Cadiz powinien być spokój, a jak tam na Agripinie? Jako tako, jak to mawiają Japończycy. Naprawmy zatem resztę naszych okrętów. Tutaj dla Spyera przydałby mi się jeszcze jeden Mars. I w następnej turze mógłbym go mieć. Pytanie tylko, czy będę miał tyle miejsca we flocie. Zaraz się o tym przekonamy, ale tu jest jaka tu jest flota tych Nekronów. Tutaj bez problemu byśmy raczej dali radę im. Tutaj na pewno byśmy dali radę, tylko że ja tu wolę, że niech oni się tutaj tłuką z chaosem. Nie mam ochoty oglądać, jak ja się tam muszę z nimi tłuc. Niech oni się lepiej biją tam sami z chaosem. A my teraz bierzemy Spyera. I czy ja mogę mu dać jeszcze jednego Marsa? Nie. Trzeci Mars przekroczy nasze możliwości. Ale Dominator na przykład powinien już dać radę. Nie, Dominator też przekroczy możliwości rozmiaru naszej floty. No to niedobrze. To bardzo niedobrze. <laughs> Endeavora jednego mógłbym mieć jeszcze. A Kobrę jeszcze dam radę dorzucić? Dam radę jeszcze dorzucić Kobrę. Świetnie. 1100 siła floty. Dobra, powinniśmy już jakoś tutaj sobie z tym poradzić. Tutaj na razie mnie nie stać na trzeciego dyktatora.
Endeavora bym dorzucił? Nie, nie da rady wcisnąć nawet Endeavora. Okej. Dobrze, ale to teraz zbierzemy nasze floty i niech one obie polecą tu. Najpierw stoczymy zwykłą bitwę, a potem zaatakujemy zrobimy tą misję fabularną. Dobra. Wspaniale, wspaniale misja na przejmowanie punktów. Uwielbiam tę misję. Boże, to jest najwspanialszy typ misji. Misje Capture the Flag to są najlepsze misje. Ja uwielbiam takie misje. W WoWie też zawsze kochałem Battlegroundy typu Capture the Flag.
Setting course.
Maleństwo tutaj. Admech tutaj.
Aye, Admiral.
Spire. Spire na razie tu.
Engaging engines.
A tu zrobimy tak.
We serve.
Ty leć tu, a ty
With matchless efficiency.
a ty ze Spire'em leć. No, w WoWie był taki fajny Battleground Arachi Bashin. To było taka duża plansza, gdzie było 5 punktów. 3, 2 były przy bazach wroga.
The enemy has seized a strategic area.
Znaczy, jedna była przy naszej bazie, jedna przy bazie Alliance, bo ja zawsze w Hordzie grałem. I 3 były na środku. Jedna była na wzgórzu, jedna była na środku, na takiej równinie, trzecie było w dolinie. I to była tak fajna misja.
We are ready to serve.
To była tak fajny Battleground.
Podejrzewam, że są gdzieś tu. Naładujcie im zatem nową. Ha, ha, ha! Aha! Ciekawe, czy dostali, czy nie.
Engaging drive.
We wait your command.
Spire, leć tam.
The enemy has seized a strategic area.
Ty leć tu. Hej, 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 hej. A tych przyjacielu, wracaj tu, wracaj, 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 wracaj.
Ship ready.
Nie auto-engage'uj się.
Coordinates acknowledged.
Receiving your order.
Zdrop im na pyszczek bombę statyczną. Jak tak duży okręt potrafi tak popylać?
The spirits obey.
Enemy sighted.
Ognia!
Transition begun. Weapons calibrated.
Enemy sighted.
Starhawks engaging.
Changing course. Enemy sighted.
You have seized a strategic area.
Dobrze, mamy to.
For the Emperor. Enemy sighted. Enemy sighted.
Fire!
Engaging.
Dobrze.
Optimal course set.
Static bomba.
You have seized a strategic area.
I nowa. Haha!
We wait your command. Initiate emergency repairs. Starhawks loaded and sent.
I plasma bomb.
Burn retros.
Ognia!
Dawaj, Spire, dawaj, robisz robotę.
Targeting enemy vessel.
You have seized a strategic area.
Dobrze, Spire zrobił robotę teraz, trzeba przyznać. Trochę mało renomy dostaliśmy, przyznaję. Ale robotę zrobił. Swoje zrobił, co miał zrobić. Civilized World i bierzemy to. Trzeba będzie też potem rozwinąć tutaj Agrippinę, ale to za chwilę. Jak tu Nemesis Tessera? Coś tu mogę rozwinąć, wybudować, cokolwiek? No raczej tak nie za bardzo. To nie jest dobra wiadomość. Bardziej boli mnie fakt, że nie ma tutaj za bardzo stoczni, które by można jakoś dobrze rozwijać. Wycofajmy zatem naszą flotę tutaj. Admech. Bardzo chciałbym dać im tutaj dyktatora, ale nie dam rady w tym systemie. Wycofajmy ich na razie na Kadię. No i tutaj na Kadii już będą w stanie się... No, tu będą już w stanie dostać cokolwiek. Kadia to by mogła nawet im Ark Mechanicus teraz wybudować. Ależ to by było piękne. To byłoby po prostu cudowne. Czy wy to widzicie? Tak. Ark Mechanicus. Najwspanialszy okręt ever. Problem w tym, że jesteśmy jeszcze zbyt nubscy, żeby go mieć. Aczkolwiek gdybyśmy teraz wprowadzili do gry Ark Mechanicus, przeciwnik nie miałby szans. To by całkowicie zniszczyło balans rozgrywki.
Jak tam nasza flota? No jako tako, jak mawiają Japończycy. 1000 siła floty. Dobra, kończymy turę. Inwazja na Vorgator idzie, dobra. Podrzucimy tam zaraz nasze siły szybkiego reagowania. Pokażcie mi szybko system kadiański. Czy mogę tu coś wybudować? Jak najbardziej. Pola minowe. Wieżyczki. Co tu możemy mieć? Takie sobie. A mogę jakiś statek tutaj dobrać? Coś chyba jeszcze mogę z tego co widzę. Może jakiś light cruiser czy coś? Nie, na light cruisera nie ma opcji. A na... Znaczy na zwykłego cruisera nie ma opcji. Ale o, na light cruisera jest jeszcze opcja. Dobra, powinniśmy dać radę ich tutaj odeprzeć. Mamy przewagę, dużo większą przewagę. Dużo większą przewagę. Trochę masło maślane, ale okej. Dobra, zróbmy zatem misję fabularną. Raider Commander, 9 siły. Dobra, powinniśmy sobie poradzić. Chociaż nie, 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 nie. To może być misja fabularna, więc ona może trochę potrwać, a my nie mamy za bardzo na to czasu. Niestety, ale my na to za bardzo czasu nie mamy. Czy ja jeszcze mogę coś dla tej floty admechowej tutaj kupić? Niespecjalnie. A co tutaj się dzieje? Tu jest git. Tu możemy się teraz rozbudowywać spokojnie. Pokażcie mi, czy mógłbym chociaż jakiegoś Strike Cruisera jeszcze tutaj potem dorzucić. Nie, nie mógłbym. Musiałbym zabrać się na Kadię i tam... O Boże, to latanie na tą Kadię będzie tak wkurzające. Nemesis Tessera nie ma takiej stoczni. A dobudowanie... No, dobudowanie stacji nic mi nie da. Ale syfnie. No, bo żadna rozbudowa Penal Worldów ani nic tego typu nic mi nie da.
No dobra, nic z tym nie zrobimy. Na tym też ten odcinek sobie zakończymy. Wiem, tu nie było dużo walki, tu nie było ciekawie. Ale to taka rekompensata dostaliście w poprzednim odcinku. Tak więc jeśli wam się podobało, to komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oceniajcie. Pamiętajcie o poleceniu kanału znajomym, ponieważ może znajdą oni tutaj coś dla siebie. A ja zapraszam was już wkrótce na kolejne odcinki z Battlefleet Gothic Armady 2, gdzie wycofamy się szybko tą flotą na Kadię. Spróbujemy dokupić tutaj okręt i wrócimy tam. To samo zrobimy z Admechem, którego tutaj naprawimy, rozbudujemy i wycofamy na Nemesis Tessera. Tutaj ta flota niech tutaj stoi i niech tutaj czeka. Na Vorga Torque to będzie dobra miejscówka, tak sądzę. I potem będziemy rozbudowywać system kadiański. Bo tu jeszcze widzę, że mamy trochę rzeczy, które można porozbudowywać, więc musimy to ogarnąć. Tak, żeby było dobrze zrobione, żeby było wszystko dobrze pozarządzane, porozbudowywane i tak dalej. I potem jednocześnie będziemy cały czas puszować tutaj. Tu nie będziemy na razie nic rozbudowywać w Agripinie. Zrobimy tą misję. Skoczymy tu. Wyczyścimy ten system i zajmiemy ten system, żeby tu sobie zostawić misję fabularną. I potem zabawimy się z Nekronami, ale to dopiero w kolejnych odcinkach. Dzięki, że oglądaliście, no i na razie.